Dzień dobry Państwu. Chciałem przedstawić Państwu odmianę słonecznika firmy LIDEA. Odmiana nazywa się ES Bella. Na wstępie wspomnę, że jest to nasz bestseller, odmiana, która jest oferowana na polskim rynku już od kilku lat i w strukturze zasiewów zajmuje znaczną pozycję, jeżeli nie jest liderem. Jest z nami znany producent z okolic Namysłowa, pan Darek Klusko, który jest naszym gospodarzem dzisiejszym. Panie Darku, parę słów o całej technologii, o Pana doświadczeniu związanym z odmianą słonecznika ES Bella.
Znaczy, jeżeli chodzi o technologię, no to na siewie byliśmy, nagrywaliśmy filmik, więc każdy pamięta, jak to było.
Tak.
No tutaj takie przykre nas klimatyczne przygody spotkały. Zaraz po siewie bardzo duże, zlewne ulewy przyszły i tutaj troszkę nam te pole popłynęło, trzeba było nawet wodę spuszczać. A co do tej odmiany, ponieważ jest tutaj 30 chyba 6 odmian, weszłem sobie w środek i przeszłem na poprzek wszystkich tych odmian i muszę powiedzieć, że tutaj to będzie chyba nasz wzorzec w przyszłym roku, bo tą odmianą byśmy przesiewali wszystkie odmiany, albo co jakiś czas w poletkach byśmy ją przesiewali. Ona będzie naszym wzorcem, dlatego że bardzo dobrze stoi. Jest naprawdę, i ona jest pierwsza tutaj, czyli jak gdyby jest ta pierwsza siła uderzenia wiatru, zawsze idzie pierwsza odmiana. Jestem pod wrażeniem naprawdę. Przeszłem sobie tutaj przez, jak to u nas mówią, na szagę przez całe pole i widzę po tych odmianach, które sobie lepiej radzi, która gorzej właśnie tutaj w tych warunkach. Zresztą to jest chyba u nas w gospodarstwie no, najwięcej uprawiana, od lat już uprawiana, więc to jest generalnie po prostu sprawdzony towar, sprawdzona odmiana. Tu ze spokojnym sumieniem, że tak powiem, mogę ją polecić jako hodowca dla następnego hodowcy, producenta, który chciałby się bawić w słonecznik, chciałby uprawiać słonecznik.
Dzięki za tą rekomendację. Kilka słów, jeżeli chodzi o agrotechnikę. Siew był w warunkach trudnych, to wiemy, wiosna była chłodna, zimna. Co z herbicydami, bo nadmienię, że ES Bella to jest odmiana konwencjonalna, to znaczy nie posiada żadnej odporności na herbicydy.
Czyli cała ochrona chemiczna musi być robiona przedwschodowo, zaraz po siewie. I co z fungicydami? Czy były to stosowane jakieś fungicydy dla ochrony przeciwko chorobom grzybowym, czy jest to poligon po to, żeby sprawdzić, jak odmiany się zachowują i radzą sobie bez fungicydów?
Znaczy, powiem tak, plan był taki, żeby zastosować ten fungicyd, ale później jak się okazało, no to musielibyśmy skrzywdzić jakąś odmianę, ponieważ akurat opryskiwacz jechałby po którejś odmianie, więc to było niewykonalne.
Za wysokie już były.
Za wysokie były i jak gdyby, no to już to by było nieuczciwe, nie? Musielibyśmy może w poprzek jechać czy coś takiego, ale to też tutaj na nawrotach to w przyszłym roku jak się uda powtórzyć doświadczenie, to zrobimy to trochę inaczej, przygotujemy się do tego. Wiemy już teraz, gdzie popełniliśmy błędy, wiemy, co trzeba wyeliminować, żeby to zrobić jeszcze bardziej profesjonalnie i żeby jeszcze dokładniej przebadać każdą odmianę. Tutaj została zrobiona tylko zabieg doglebowo, jeżeli chodzi o odchwaszczenie i takie też zabiegi polecam. To jest jak gdyby taka podstawa. To jest standard, który musi być dobrze zrobiony. Jakie byś nie miał nasiona, czy byś miał tam z odpornością, czy nie z odpornością, zrób dobrze doglebówkę. To jest podstawa. Zawsze możesz coś powtórzyć. Już mamy doświadczenia, wiemy jak to robić, ale jeżeli nie zrobisz tej doglebówki, no to jest takie nagromadzenie chwastów, że później trudno sobie po prostu z tym poradzić, nie?
Jasne. Fungicydów nie było, czyli obserwacje są bezcenne, widzimy, jak odmiana się zachowuje, czy jest najbardziej.
Fungicydów nie było. Tak, tak. To też trochę o to chodziło, nie? Żeby tutaj to wyłapać, po to to robimy, bo jak my to opryskamy wszystko fungicydem i tak dalej, no to też będzie może troszkę cięższe do uchwycenia i tak jak powiedziałeś, jak te odmiany się zachowują, nie?
Co z wilgotnością nasion przy zbiorze? Jest prawie połowa października, jest późno. Rok temu te żniwa były miesiąc prawie wcześniej. Jaka jest wilgotność zbioru, wilgotność nasion w czasie zbioru?
No to jest też bardzo ważna sprawa, ponieważ ja tutaj też tak jak gdyby na pewno ten film będą oglądali ludzie, którzy zasiali słonecznik pierwszy raz, albo może myślą się, bo tak słyszę, że na drugi rok to chyba się boom jakiś słonecznikowy szykuje, więc ja bym też przestrzegał. Bierzcie odmiany, które są sprawdzone, które w polskich warunkach są w stanie dojrzeć. I na przykład jeżeli ty nie masz suszarni, no to już dzisiaj musisz sobie zakładać, że biorę taką odmianę, że ona jest w stanie mi dojrzeć na polu w taki technologiczny sposób, że ja wszędzie ten słonecznik będę mógł sprzedać, bo pamiętajcie, że zaczyna się już sezon ostro kukurydziany i jeżeli ktoś już zasypie suszarnię kukurydzą, no to już jej do słonecznika po prostu zwyczajnie, jeżeli będziesz zbierał słonecznik 15-17% o tej porze, no to nie ma go gdzie wysuszyć. Druga sprawa, uważajcie też ci, którzy mają suszarnię i planują to suszyć.
W tamtym roku spłonęło kilka suszarni, a w tym roku niestety spłonęło też całe gospodarstwo. Pierwszy raz ktoś zasiał słonecznik i to jest bardzo... Pamiętajcie o tym, jeżeli suszycie to, najpierw musi iść to na wialnię, żeby odwiać tą benzynę, ten pył taki, który jest benzyną ze słonecznika. Nie można tego suszyć tak bezpośrednio wrzucając do... A tym bardziej, jeżeli chodzi o takie suszarnie porcjowe, gdzie tam bezpośrednio mocna penetracja tej temperatury jest w środku. Naprawdę bardzo proszę, uważajcie na to, bo o nieszczęście nie trudno.
Podsumowując temat ES Belli jako odmiany słonecznika, jest to odmiana uprawiana na polach pod Namysłowem już od wielu lat, sprawdzona w boju, czyli plonowanie jest stabilne. Odmiana dojrzewa w warunkach klimatycznych polskich i w zasadzie w większości przypadków nie wymaga dosuszania, jest zbierana w dojrzałości technologicznej.
Tak, to jest taka, nie, chyba nie ma takiej drugiej, no powiedzmy sobie szczerze, no trzeba też być szczerym w tym wszystkim. To nie ma takiej drugiej odmiany, która jest tak przebadana jak ES Bella, nie? Na tylu hektarach i nawet w tym roku powiedzmy gdzieś tam jak dzieliłem się odmianami z sąsiadami i nawet żeśmy dawali tak, że a jeszcze tutaj jakąś sobie zasiej, tak, żebyśmy popróbowali nawet takim, jak to jest bardziej porozrzucane po terenie, nie? No to też wracają bardzo fajne, pozytywne, naprawdę sam jestem pod wrażeniem. Ludzie, którzy gdzieś tam pierwszy raz zasiali, a korzystali też właśnie z porady, żeby się coś tam podpytać i tak dalej. Super wyniki osiągnęli i super są zadowoleni z tej odmiany, nie?
Dziękujemy bardzo, panie Darku, za te rekomendacje, za garść informacji o słoneczniku. Dziękuję bardzo.